Cześć, dzisiaj powiemy o tym, czym jest API, czym jest REST, czym jest REST API i czym się różni API RESTowe od API nierestowego. Ja jestem Jan, a Ty jesteś na kanale Programator, na którym mówimy o programowaniu. Jeżeli ten film Ci się spodoba, daj łapkę w górę, a my zaczynamy. Po pierwsze, czym jest API? API to skrót od Application Programming Interface. Już sama nazwa sporo nam powie. Interface, czyli jakiś specjalny sposób dostępu do programu. A Programming Interface to interfejs, dzięki któremu jeden program może się komunikować z drugim. W odróżnieniu od na przykład interfejsu użytkownika, czy to konsolowego, czy graficznego, czyli CLI albo GUI, które oczywiście przeznaczone są do korzystania przez ludzi. Przez API jeden system komunikuje się z drugim. Na przykład aplikacja mobilna pobiera dane z serwera, albo system sklepu internetowego komunikuje się z systemem księgowym. Przykładowo, może system księgowy ma specjalne API, dzięki któremu aplikacja sklepu internetowego po złożeniu zamówienia wysyła do niego żądanie o wygenerowanie faktury dla danego zamówienia. Jeżeli chodzi o aplikacje webowe, bardzo często tworzy się API backendowe, z którego korzysta aplikacja frontendowa. Na przykład wykorzystuje je do pobierania danych albo do wysyłania żądań od użytkowników. Na przykład frontend sklepu internetowego pobiera z API backendu dane o produkcie, wyświetla je użytkownikowi i jeżeli użytkownik chce dodać taki produkt do koszyka, wtedy frontend wysyła przez API żądanie do backendu, mówiąc o tym, że użytkownik chciałby wykonać taką operację. Backend odpowiednio ją sobie przetwarza i wysyła odpowiedź do frontendu, mówiąc, czy udało się taką operację zrealizować. Czyli jeszcze raz, API to specjalny interfejs, dzięki któremu jeden program może korzystać z danych albo zlecać operację drugiemu programowi. Jest wiele stylów tworzenia API. Jeżeli ty tworzysz API tylko do użytku wewnętrznego, to tak naprawdę możesz je zaprojektować dowolnie i wykorzystać do jego stworzenia dowolne technologie. Ale jeżeli tworzysz API, z którego być może będą korzystały jakieś zewnętrzne usługi, to warto, żeby ono było stworzone w sposób w miarę standardowy. Jednym z najważniejszych standardów obecnie jest właśnie REST. Właściwie jest to taki niepisany standard, bo REST tak naprawdę to tylko styl tworzenia API. W RESTie nie znajdziemy bardzo sztywnych reguł mówiących o tym, jak dokładnie ma wyglądać takie API, czy w jakim formacie ma zwracać dane, bo te rzeczy dobieramy zależnie od potrzeb naszego systemu. Ale REST mówi nam o kilku wysokopoziomowych cechach, które powinno posiadać nasze API.
Obecnie znajdziemy wiele API, które nazywają się restowymi, ale tak naprawdę ilu programistów, tyle interpretacji RESTA, więc nie wszystkie z nich będą się tak ściśle trzymać tych zasad. Po pierwsze, REST zakłada myślenie o API w kontekście zasobów, czyli rzeczy, a nie akcji, na których opierają się API w stylu RPC, czyli Remote Procedure Call. To znaczy, że wszystkie operacje w naszym API będą zamodelowane w kontekście tworzenia, modyfikowania albo usuwania pewnych zasobów. Na przykład w API sklepu internetowego raczej nie znajdziemy operacji kup przedmiot. Raczej możemy mieć do dyspozycji operację typu utwórz zamówienie. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o zasoby. Zasoby w RESTie identyfikujemy za pomocą URI, czyli zazwyczaj jeżeli chodzi o takie webowe API, będziemy mieli specjalne adresy, które będą identyfikowały dany zasób. Na przykład sklep.pl łamane na users łamane na Jan. To może być identyfikator dla konta o username Jan. Jest 6 założeń, które powinno spełniać API, żeby mogło nazywać się RESTowym. Po pierwsze, architektura klient-serwer. Architektura klient-serwer zakłada rozdzielenie aplikacji na te właśnie dwie części. Mamy aplikację kliencką, na przykład frontend, mamy aplikację serwerową, na przykład backend i one działają niezależnie od siebie, a jedyną komunikację przeprowadzają właśnie przez to API. Klient jest niezależny od serwera, a serwer jest niezależny od klienta. Serwer nie może wpływać na to, jak działa klient, a klient nie może wpływać na to, jak działa serwer. Mogą się komunikować wyłącznie poprzez operacje określone w API. Dzięki temu możemy stworzyć jedno API na backendzie, które następnie będzie wykorzystywane przez kilka aplikacji klienckich, na przykład aplikację frontendową w przeglądarce, aplikację mobilną, aplikację na telewizor, albo będą z niego korzystać zewnętrzne systemy. Drugie założenie to bezstanowość. To znaczy, że serwer nie będzie przechowywał stanu aplikacji klienckiej i każde żądanie wykonywane przez API jest niezależne od innych żądań, które wykonujemy. To też znaczy, że powinno zawierać cały komplet informacji niezbędnych do wykonania takiego żądania. Na przykład w API sklepu internetowego nie znajdziemy operacji w stylu dodaj ten ostatnio wyświetlany przedmiot do koszyka mojego użytkownika. Raczej będzie to operacja dodaj przedmiot kawa do koszyka użytkownika Jan, chociaż zazwyczaj będziemy operować pewnie na jakimś tam ID przedmiotu i ID użytkownika. Jeżeli są jakieś operacje, które będą wymagały przechowywania stanu pomiędzy wykonaniem dwóch żądań, to taki stan musi być trzymany wewnątrz aplikacji klienckiej.
Po trzecie, cacheowalność. Każda odpowiedź przychodząca z API powinna posiadać oznaczenie, czy może być przechowywana przez klienta w pamięci podręcznej. Dzięki temu możemy wyeliminować część powtarzającej się komunikacji, jeżeli dane nie zmieniły się od czasu, kiedy ostatnio je pobraliśmy. W ten sposób możemy poprawić wydajność naszej aplikacji. Ważne jest, żeby kwestie cache'owania były określone poprawnie, żeby uniknąć problemów z nieaktualnymi danymi. 4. Budowa warstwowa. Aplikacja kliencka nie powinna odczuwać różnicy w korzystaniu z API, niezależnie od tego, czy jego obsługą zajmuje się jeden serwer, czy po drodze znajdują się jakieś serwery pośrednie. Dzięki temu możemy skalować nasz system, dokładając więcej serwerów oraz load balancer, który będzie zajmował się rozdzielaniem obsługi żądań pomiędzy te serwery. Albo dodać warstwę cache lub innych usług, np. egzekwujących polityki bezpieczeństwa. Niezależnie od tego, jak będziemy rozwijać nasz system wewnętrznie, działanie API dla klienta powinno pozostawać takie samo. Piąty punkt. Kod na żądanie. Zgodnie z tą zasadą działanie API może być rozszerzane poprzez wysyłanie fragmentów kodu wykonywalnego do klienta, np. JavaScriptu. Ta zasada jest opcjonalna i w praktyce rzadko stosowana. I punkt szósty, Uniform Interface, czyli po polsku jednolity interfejs. W tym punkcie zawiera się kilka podzasad, przez które teraz przejdziemy. Po pierwsze, jeden zasób może mieć wiele reprezentacji dostępnych przez API. Te same dane mogą być wysyłane w formacie HTML, XML, JSON albo dowolnym innym. Obecnie najczęściej stosowanym formatem jest JSON ze względu na swoją prostotę. Po drugie, możemy modyfikować dany zasób, używając jego reprezentacji. To znaczy, że po otrzymaniu reprezentacji zasobu mamy komplet informacji potrzebny do jego zmodyfikowania albo usunięcia. Po trzecie, wiadomości są samowystarczalne. To znaczy, taka wiadomość zawiera wszystko to, co potrzebne, żeby druga strona mogła tą wiadomość przetworzyć. Na przykład w nagłówku Content Type wysyłamy format danych, tak żeby druga strona wiedziała, jak je rozkodować. I teraz najtrudniejsze. HATEOAS, czyli Hypermedia as the Engine of Application State. W skrócie API powinno być skonstruowane tak, żeby nie trzeba było hardkodować w kliencie jego struktury i organizacji. Klient powinien móc nawigować po API za pomocą hiperlinków zwracanych w odpowiedzi na żądania. To trochę tak, jak ludzie korzystają ze stron internetowych. Jeżeli wchodzisz na jakąś stronę internetową, zazwyczaj nie znasz pełnej listy dostępnych podstron. Po prostu wchodzisz na stronę główną i tam znajdują się linki do dalszych kolejnych podstron. Przechodząc ze strony na stronę, jesteś w stanie przejść po pełnej strukturze danej strony internetowej.
Tak samo powinny być zbudowane API, to znaczy z jednego zasobu powinny istnieć linki do dalszych powiązanych z nim zasobów. To wymaganie jest często pomijane i w wielu API nie znajdziemy takiego systemu. Budując RESTowe API, generalnie polegamy na protokole HTTP, o którym mówiliśmy w poprzednim filmie. Link znajdziesz tutaj. Skoro bazujemy na protokole HTTP, to do identyfikacji zasobów użyjemy adresów URL, do oznaczenia operacji na zasobach użyjemy metod HTTP, np. get, post, put itd. Użyjemy kodów odpowiedzi HTTP do oznaczenia stanu danej operacji, a wszystkie dane niezbędne do operacji zawrzemy w ciele żądań i odpowiedzi HTTP. Na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o działanie RESTowych API. Jeżeli ten film Ci się podobał, daj łapkę w górę, a jeżeli chcesz zobaczyć następny film o implementacji RESTowego API we frameworku Flask, to zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia! Po trzecie, Uniform Interface, czyli zunifikowany interfejs. Po trzecie, Uniform Interface, czyli ujednolicony interfejs. Po trzecie, Uniform Interface, czyli po polsku pewnie jednolity interfejs.